Dzień dobry. Dzisiaj jest wspomnienie dwóch sióstr, Marty i Marii. I czytamy Ewangelię, ten dialog, kiedy Pan Jezus przychodzi do, no już jak się potem okazuje, umarłego Łazarza i rozmawia z jego siostrą. I tam jest mowa o zmartwychwstaniu, o wierze w zmartwychwstanie. A w pierwszym czytaniu mamy tekst o miłości Bożej. Bardzo śliczny tekst świętego Jana, bardzo was zachęcam, przeczytajcie. Można by też w tym wspomnieniu Marii i Marty y, przeczytać tę Ewangelię, kiedy Pan Jezus przychodzi i pamiętacie, y, jedna z sióstr się skarży, że druga tylko siedzi sobie przy Panu Jezusie i, i go słucha, ona się tam musi po prostu krzątać po tej kuchni. Y, te wszystkie sceny i te wszystkie teksty postanowiłem, jakby zbierając to do kupy, mówiąc brzydko, usiąść sobie na ławce, właśnie dlatego, że w tym jednym z tekstów jest to, że Pan Jezus przyszedł do nich sobie usiąść i ona go słuchała się, siedząc. Ale to oczywiście jest tylko taki dodatek. Najważniejsze jest to, że te teksty bardzo mnie jakby pociągają do tego, żeby dzisiaj troszeczkę posiedzieć z miłością Bożą. Prawdą jest, że chrześcijaństwo to nie jest taka filozofia, taka religia, która mówi, a nic nie jest ważne, nieważne jak żyjesz, jak wybierasz, jak myślisz, co robisz. I tak Pan Bóg cię kocha, i tak Pan Bóg da ci niebo i tylko miłość Boża jest najważniejsza. Nieprawdą jest, że tak jest, ale z drugiej strony prawdą jest, że tak jest, bo najważniejsza jest miłość Boża. I, i oczywiście w codziennym życiu, takim wypływającym z wiary i takim życiu, które może z wiarą nie ma nic wspólnego, czyli na przykład życiu ludzi, którzy nie wierzą w Pana Boga, nie można żyć tylko i wyłącznie tak zwaną ideologią miłości, że będziemy sobie opowiadać o miłości i to wszystko się samo będzie działo. No nie, to tak nie działa. I ludzie wierzący, i ludzie niewierzący muszą się starać, żeby miłość, o której mówią, różną miłość, miłość do swoich najbliższych, czy to będą partnerzy życiowi, czy to będą dzieci, czy to będzie kwestia zawodu, powołania, czy to będzie kwestia zwierząt, czy to będzie kwestia miłości do świata, cokolwiek byśmy tutaj nie postawili, to nie można zostać tylko i wyłącznie na kwestii mówienia o miłości, trzeba po prostu kochać, a miłość wyraża się w czynach. I to jest jakby oczywista sprawa dla każdego mądrego, dojrzałego człowieka.
I to nie tylko dla chrześcijanina, tylko w ogóle dla człowieka. A więc nasza miłość musi się, słowo musi jest takie kiepskie, ale no ono po prostu jest prawdziwe. Musi się wyrażać, musi się wyrażać w czynach. A więc Ewangelia polega na czymś więcej. Nie polega na tym, że my sobie przypomnimy kodeks etyczny, moralny, że jeśli mówisz, że kocham, no to żyjesz w pewnych zasadach. Ale Ewangelia nam mówi o czymś więcej, to znaczy mówi nam o miłości Boga do człowieka. I myślę, że my bardzo często w chrześcijaństwie o tym zapominamy, że kiedy słucha się, nie wiem, naszych kazań, naszych katechez, naszych, naszego nauczania, to bardzo często, szczególnie w tym wymiarze katolickim, jest podkreślane to, co my musimy zrobić, to, co jak my powinniśmy żyć. Tylko tak naprawdę nie mówimy nic, szczególnie w dzisiejszym świecie. Być może dwa tysiące lat temu kontekst był inny, świat był bardziej brutalny. Dzisiaj bardzo dużo jest humanizmu w tym, co robi człowiek i bardzo często tak zwany świat wyprzedza chrześcijan, katolików w czynieniu dobra. Już to mówiłem wiele razy. A więc jakby nie ten aspekt jest najważniejszy. Najważniejszy jest aspekt tego, że Bóg nas kocha. I myślę, że mało jest takiego mówienia, przypominania sobie o tym, że Bóg mnie kocha. Może warto, i bardzo was do tego zachęcam, żebyśmy spróbowali czasami poświęcić swoją, swój czas na modlitwę na to, żeby posiedzieć właśnie z taką myślą, Bóg mnie kocha za darmo. Łaska Boża, czyli zbawienie, jest mi dane za darmo. Posiedźcie kiedyś z tym zdaniem. Nie z tym zdaniem, co ja muszę zrobić dla drugiego człowieka, co ja muszę zrobić dla Pana Boga, co ja muszę zrobić dla siebie i ciągle to robić, robić, robić. To jest jakby oczywiste, nie potrzeba do tego bycia wierzącym człowiekiem. Ale to, co my jako chrześcijanie mamy, to to, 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 że możemy się karmić tym, że Bóg daje nam siebie za darmo. I zobaczcie, jak bardzo często to powoduje w nas dyskomfort. Jak to Bóg może mnie kochać za darmo? Jak to w ogóle ktokolwiek może mnie kochać za darmo? To oczywiście w takim pierwszym słuchaniu, w takim poprawnym słuchaniu to jest oczywiste, tak? Bóg nas kocha za darmo. Ale zobaczcie, skonfrontujmy to sobie na modlitwie, na tym czasie właśnie, kiedy siedzimy przed Panem Jezusem, z praktyką naszego życia. Czy naprawdę jest tak, że my w to wierzymy, że On nas kocha? Marto, Marto, troszczy się o zbyt wiele, a potrzeba ci jednego. To, co wybrała Maria. A Maria co wybrała? Wybrała siedzenie przed Panem i słuchanie Go. Jeszcze raz mówię, to nie jest tekst, który namawia nas do tego, żebyśmy nic nie robili w życiu, ale chodzi o to, żebyśmy mieli rzeczywiście takie, taki fundament w swojej wierze, w przeżywaniu w tym, że najważniejsze jest to, że On jest za darmo, że mnie kocha za darmo. I to jest to, co potem dzieje się właśnie w tym dialogu yy, Kiedy Pan Jezus przychodzi do, do Łazarza, który już nie żyje i, i, i jest ta, ten moment przed wskrzeszeniem Łazarza, to wyznanie wiary, że On jest Bogiem żywym, jest Bogiem, który ma łaskę, nie łaskę, tylko ma moc przywrócić człowieka zmarłego do życia. Jest Panem życia po prostu. I to jest najważniejsze, że Bóg przychodzi z życiem. A więc podsumowując, bo trochę mam wrażenie, że tak kluczę, ale chodzi mi generalnie o to dzisiaj, żeby usiąść i zobaczyć, na ile rzeczywiście pozwalam sobie przeżywać swoje chrześcijaństwo w takim kluczu, że Bóg mnie kocha za darmo, że On przychodzi z największą ofertą do mnie, z ofertą miłości, że taki jest mój Bóg, że On mnie kocha. Miłość Boga jest najważniejsza i tylko ona jest czymś, co jest w stanie wytłumaczyć człowiekowi wierzącemu, że najgorszy, najbardziej podły człowiek będzie ze mną w niebie. Bóg mnie kocha i Jego kocha. I tylko miłość jest w stanie to wytłumaczyć. Ludzkie myślenie jest za małe. A więc posiedźmy dzisiaj z Bożą miłością. I tylko tyle, albo aż tyle. Do widzenia.